Cześć! Pleśń na podłożu, biała pleśń, generalnie roślinom nie szkodzi. Ale jeżeli nic z tym nie zrobimy, to zaraz mogą zacząć się poważne problemy. Skąd się bierze pleśń, jak jej zapobiegać i co to są te białe, dziwne naloty na podłożu? O tym jest ten film. Miłego oglądania. Mam nadzieję, że nie będę traciła ostrości tak jak ostatnio. Pleśń na podłożu bardzo często pojawia się właśnie teraz, w okresie jesienno-zimowym, kiedy rzadko wietrzymy mieszkania, jest słaba cyrkulacja powietrza. To, że na podłożu pojawia się pleśń, świadczy o tym, że samo podłoże chłonie za dużo wilgoci i wolno przesycha, więc są to sprzyjające warunki do tego, żeby tutaj nam narastał biały kożuszek. Jeżeli zauważymy pleśń u jednej rośliny, no to możemy postąpić na kilka sposobów, o czym powiem za chwilę, ale gdy zauważymy pleśń u większości roślin, to zanim przystąpimy do kolejnych kroków, musimy zadbać o poprawę warunków uprawowych w naszym mieszkaniu, czyli poprawić cyrkulację powietrza, a następnie zabieramy się za likwidację pleśni. Jeżeli nie pozbędziemy się pleśni, nic z tym nie zrobimy, nie poprawimy chociażby z wierzchu podłoża, to w perspektywie czasu mogą zacząć pojawiać się ziemiórki, skoczogonki, a sama roślina od nadmiaru wilgoci w podłożu zacznie nam podgniwać. Widzę, że dalej w internecie krążą takie sposoby na pleśń, żeby posypać to cynamonem. U mnie to się absolutnie nie sprawdziło. Wiem, że u niektórych Was też to się nie sprawdza, bo na samym cynamonie też z czasem zaczyna porastać pierzynka z pleśni. Najlepiej to by było roślinę przesadzić, no ale są gatunki, których teraz lepiej nie ruszać, lepiej nie przesadzać. Dlatego możemy też zebrać pleśń, zebrać wierzchnią warstwę podłoża na głębokość około centymetra, 2 centymetrów, na taką głębokość aż zauważymy korzenie. Staramy się robić to delikatnie, żeby też ich nie uszkodzić. I na wierzch sypiemy świeże, nowe podłoże, które jest lepiej napowietrzone, które zawiera w sobie żwirek, może być i piasek, może być pumeks, może być perlit, może być wermikulit. Taką mieszankę podłoża, która zapewnia nam szybsze wpływanie wody w głąb doniczki, ale też dobre napowietrzenie. Rośliny warto podlewać w podstawkę, dzięki temu ta pleśń rzadziej nam tutaj wyrasta, ale też zadbać przy kolejnym przesadzaniu roślin o podłoże, które będzie lepiej przepuszczalne dla wody, bardziej napowietrzone i przede wszystkim dobrane dla roślin. Więcej na temat podłoży, jak je komponować, pielęgnować i w jaki sposób dobierać dla konkretnych gatunków dowiecie się z mojego e-booka. Ale teraz skupmy się właśnie na pleśni i na wykwitach. To, że podłoże chłonie taką wilgoć, to też nam wskazuje, że powinniśmy ostrożniej podlewać rośliny rzadziej albo gdy już podłoże zaczyna przesychać, mniejszą ilością wody. Biała pierzynka lubi się również pojawiać, gdy na przykład stosujemy naturalne nawozy, chociażby fusy kawy czy fusy po herbacie.
Lubi na tym pleśń wyrastać, zwłaszcza teraz w okresie jesienno-zimowym. Więc tutaj na to bym też zwróciła uwagę. W takim jednym starym filmie o wykorzystywaniu fusów kawowych wspominałam o tym, że jak już się zdecydujemy na taki sposób odżywiania roślin, to warto te fusy wymieszać z wierzchnią warstwą podłoża, żeby nie stworzyć tutaj takiej przykrywy z fusów, które teraz mogą zacząć porastać pleśnią. Jeżeli nie mamy świeżego, nowego podłoża, to to, co zebraliśmy, możemy ponownie wykorzystać, ale pod warunkiem, że to wcześniej odkazimy. Możemy takie podłoże wypiekać w piekarniku. Nie jest to zbyt przyjemny zapach w mieszkaniu po takim wypiekaniu. Rozsypujemy w naczyniu żaroodpornym czy na folii aluminiowej warstwę nie grubszą jak 3 cm. Jeżeli takie podłoże jest mokre, to wypiekamy od godziny do 3 godzin w temperaturze od 60 do 80 stopni. Jeżeli będzie wyższa to temperatura, to niestety takie podłoże zrobi się wyjałowione. Generalnie, gdy pojawiła się pleśń, to raczej bym unikała stosowania tego starego podłoża. Tak Wam opowiadam i paluchem grzebię w podłożu i się chyba już pozbyłam wszystkiego tego, co tutaj było, a nie, przepraszam, jest widać. Na pierwszy rzut oka nie widać, czy to pleśń, czy to wykwity soli. Lepiej to by się przydała lupa, żeby dokładnie się zorientować, czy to pleśń i trzeba reagować z poprawą podłoża, czy trzeba zmienić wodę, którą podlewamy i ograniczyć nawożenie roślin. Oprócz pleśni na wierzchu podłoża mogą kumulować się sole od twardej wody, ale też od nawożenia. Gdy rośliny często podlewamy, to większość nawozów, tych soli zawartych w nawozach wypłukiwane są ku górze i właśnie kumulują się w wierzchniej warstwie. A gdy mamy twardą wodę w czajniku, osadza nam się kamień, to też bardzo często pojawia nam się też kamień, osad na podłożu i też na ściankach doniczki. Dlatego tutaj zwróciłabym uwagę na jakość wody, którą podlewamy, żeby ta woda była miękka. To trzeba umyć, wyszorować, zanim w taką doniczkę posadzimy kolejną roślinę, bo tutaj często, gdy był problem z patogenami, z grzybami, z chorobami, znajdują się zarodniki. Dlatego musimy to umyć, zanim ponownie użyjemy. Gdy mamy takie wykwity na podłożu, no to najlepiej podłoże wymienić, no ale tak jak w przypadku pleśni i niektórych roślin, lepiej teraz nie przesadzać. Dlatego zbieramy to, co na wierzchu nam się nakumulowało i sypiemy nowe, świeże podłoże. I takie podłoże też możemy przepłukać, żeby wypłukać nadmiar nakumulowanych soli i też nawozów, ale dopiero wtedy, kiedy podłoże jest niemalże suche i przelewamy dwukrotnością pojemności doniczki, w której uprawiamy roślinę. I wszystko powinno przepłynąć przez doniczkę. Nie podstawiamy podstawki, tylko musi to wszystko przelecieć przez doniczkę. Pojawianie się wykwitów może świadczyć o tym, że podłoże jest przede wszystkim już stare i trzeba będzie roślinę przesadzić, gdy nadejdzie wiosna.
W okresie jesienno-zimowym roślin tak często nie nawozimy, więc nie ma jakiegoś większego problemu, ale jeżeli rośliny pozostawimy w takim podłożu, starym podłożu, grozi tym, że roślina pomimo nawożenia nie jest w stanie pobierać tych składników odżywczych, bo nakumulowały się sole, które mogą blokować pobieranie potrzebnych składników odżywczych przez rośliny. W przypadku pleśni i wykwitów najlepiej podłoże wymienić, no ale teraz nie u każdej rośliny się da, więc tak naprawdę najlepiej zebrać to, co jest z wierzchu, nasypać świeżego, lepiej przepuszczalnego podłoża i podlewać rośliny w podstawkę. A gdy nadejdzie wiosna, trzeba będzie rośliny przesadzić. No i pamiętajmy o ogólnej poprawie cyrkulacji powietrza, bo to, że pojawia się pleśń na podłożu, to też świadczy nie tylko o tym, że trzyma za dużo wilgoci, ale może nam to też stwarzać idealne warunki do rozwoju innych pleśni, które mogą być dla nas niebezpieczne, uczulające. Więc na to bym zwróciła uwagę, że jednak w perspektywie nie tylko jednej, dwóch, pięciu doniczek może pojawić się większy problem, który będzie nam zagrażał. Niektórzy ziemię opryskują preparatami chemicznymi. Ja nie widzę tak naprawdę sensu, wystarczy wymienić podłoża z wierzchu. Tego wilczomlecza dostałam całkiem niedawno, to Wam pokazywałam też w ostatnim vlogu, jak nie widzieliście, to zapraszam. No i generalnie nie jest to zbyt duża sadzonka, a małe sadzonki też wymagają specjalnej opieki, troski, żeby nam szybko nie padły, bo potrafią być trochę problematyczne. A jak o nie zadbać, zapraszam Was do oglądania tego filmu. A tymczasem niech Wam się zieleni. Do następnego.